Moi kochani, dzisiaj 10 bardzo charakterystycznych zachowań narcyza, który jest w relacji romantycznej. Jeżeli ktoś się zapyta, kim jest ten narcyz, to najprostsza odpowiedź brzmi: jest to osoba, która ma bardzo roszczeniową potrzebę bycia lepszym. I teraz to, co różni narcyza wielkościowego od narcyza wrażliwego, to jest to, że narcyz wielkościowy, on potrafi pójść po swoje, on potrafi przyciągnąć ludzi, potrafi pójść po władzę, potrafi uwieść, a narcyz wrażliwy, on nie ma tych zasobów, aby się odważyć na coś takiego. No i właśnie siedzi sobie dlatego taki biedny, wrażliwy, zraniony i wmawia nam, że to wszystko jest nasza wina. To, co łączy i jednego, i drugiego, jest to antagonizm, czyli rdzeń narcyzmu. Wrogość do ludzi, chęć rywalizacji i brak empatii. Brak empatii, czyli nie zawaha się wykorzystać człowieka do swojego celu, wykorzystać drugą istotę do swojego celu jakiegoś. W dzisiejszych czasach mówi się, że w ogóle narcyzm jest kombinacją czynników i czynników genetycznych i środowiskowych. Genetyczne, no to mogą być na przykład jakieś drobne różnice w budowie mózgu. Znaczy są, no bo naukowcy to jest zbadane, tak, że to jest nam na przykład różnica w grubości kory mózgowej. I środowiskowe, najczęściej rodzina, wychowanie. No i tutaj są różne teorie na ten temat. Jest teoria André Greena, o której ja już mówiłam w rolce, dlaczego narcyz nie szanuje dobrego partnera. To była teoria, jest teoria emocjonalnie martwej matki, czyli takiej matki, która nie potrafiła zbudować z dzieckiem emocjonalnej więzi. Od samego początku. Od tych pierwszych miesięcy. Od 0 do 3. To mogła być matka nie tylko taka, która się nie opiekowała w ogóle dzieckiem, nie przewijała, zostawiała tak to dziecko, to dziecko płakało. No ciężko nawet mówić o takich rzeczach. Ale również taka matka, która to wszystko robiła na automacie. I matka mogła nie chcieć, ale mogła również nie móc. Dlatego, że na przykład cierpiała na depresję poporodową. No i nie mogła dać temu dziecku tyle ciepła, ile powinna. I to jest właśnie to, jak się mówi tyle ciepła, ile powinna, to jest następna teoria, to jest teoria Winnicott, który znowu opracował teorię dostatecznie dobrej matki.
Czyli takiej matki, która zapewnia ci tyle ciepła, tyle bezpieczeństwa, że potrafisz stworzyć, wyodrębnić własne ja. Dlatego, że dziecko, które, no taki bobas, taki noworodek, no on ma taką wizję świata, że jest tylko on. No jest tylko ono, to dziecko. Z matką jest pełna symbioza i dziecko uważa, że i ono, i matka to jedno. No i jest to dziecko, no i na razie nie ma niczego innego. I dlaczego ja zaczęłam od tego? Dlatego, że właśnie jak tak się przyjrzymy tym teoriom i jak mówią, kiedy to się zaczęło, że to się zaczęło właśnie od tego samego początku, kiedy to dziecko miało tam 1-2 miesiące i kiedy się spojrzymy na te właśnie pewne zachowania narcyza, to te zachowania wskazują na to, że narcyz zachowuje się, moi drodzy, jak niemowlę. I dlatego próby jakiegoś dyskutowania albo zmieniania człowieka, takiego narcystycznego, gdzie te cechy już są no, w takim stopniu wyrażone, że jakby już jest trudno z tym człowiekiem żyć, tak? No bo my wszyscy mamy jakieś tam narcystyczne cechy, tylko no jeden powiedzmy bardzo mało, drugi trochę, a z trzecim już jest ciężko wytrzymać, dlatego że no niszczy drugiego człowieka. I teraz zobaczymy, tak jakby przestudiujemy tych wszystkich 10 i zobaczycie, że naprawdę tak jest, że po prostu to jest niemowlę. Tylko z taką różnicą, że niemowlę to niemowlę, niemowlę to jest dziecko, dziecko urośnie, dziecko jest niewinne i w ogóle jest cudem samo w sobie, no a narcyz, no to już niewinny dawno nie jest, a no po prostu jest dorosłym człowiekiem, który się zachowuje jak dziecko. I żadne dyskutowanie nie jest możliwe, no bo człowiek nie dorośnie, chyba że pójdzie na terapię, chyba że zrozumie jakimś cudem, no bo narcyzowi to najczęściej nie przeszkadza jego zachowanie, przeszkadza ludziom, którzy się znajdują w jego otoczeniu. Dlatego właśnie nie jest warto, nie jest warto. Jeżeli już naprawdę to współżycie z osobą narcystyczną jest po prostu nie do zniesienia, to wiedz, że najprawdopodobniej nic się nie zmieni.
I teraz zacznijmy od numeru 1. Narcyz nie potrafi być sam, zupełnie tak jak nasz noworodek Bobas. Zawsze będzie szukał jakiegoś zasobu. Zawsze będzie chciał się do kogoś podpiąć. I pamiętajcie, że taki moment, kiedy jest już takie właśnie bombardowanie miłością, kiedy ktoś za wami chodzi, prawi te swoje komplementy, jest ten okres taki, wiecie, bombonierkowo-bukietowy, no to już jest ostry głód. To już jest ostry głód zasobu, to już się trzeba do kogoś koniecznie przyssać. Zazwyczaj jest jeden zasób główny i jest tam kilka jeszcze innych w zanadrzu trzymanych, na wszelki wypadek. Drugie typowe bardzo zachowanie narcyza to jest to, że nie może ci niczego dać. Niemowlę również nie może ci niczego dać, bo to jest tylko niemowlę. Daje ci tylko tyle, że jest. No i narcyz też daje ci tylko tyle, że jest. I poza tym nic innego. Ani w takim sensie jakichś głębszych relacji, to, że ktoś na przykład się tobą zaopiekuje, że będziesz miała albo miał w kimś podporę, ale również w takim materialnym sensie, kiedy to na przykład, pamiętacie film, który niedawno omawialiśmy, Moja miłość, kiedy Giorgio nie płacił rachunków, ale kupował jej po prostu od jakiś bardzo drogi zegarek, na którego go może nawet nie było stać, ale kupił raz, a później nic. Albo kupuje takie jakieś prezenty, które do niczego się nie przydadzą, to się rozpadnie, albo kupi coś tak naprawdę niby dla ciebie, ale tak naprawdę dla siebie. Często dziewczyny mówią na konsultacjach, że na przykład kupuje, o taki przykład, w łóżku lubił takie siatkowe, takie jakieś sukienki, takie siatkowe, no takie przezroczyste. I zawsze te sukienki kupował. Na każdą okazję, na urodziny, na Boże Narodzenie, no zawsze była taka siatkowa sukienka. No przecież nie kupował dla niej, tylko kupował dla siebie. No bo to jakby podobało się jemu. Nigdy się nie zapytał, czy jej się to podobało. No taki sobie tutaj przykład. Po drugie, nie, po trzecie, tak jak niemowlę na początku życia jest w pełnej symbiozie z matką, dlatego że dziecko nie wie, że jest i ono, i matka. Dziecko uważa, że ono i matka to jest jedno i poza tym niczego innego nie ma. Narcyz w ten sam sposób traktuje partnera albo partnerkę bardzo przedmiotowo. To jest tak, jakby to była twoja ręka. No nie jest możliwe, żeby ręka sobie gdzieś poszła.
Dlatego również narcyz tak bardzo kontroluje partnera. No bo to jest przecież jego rzecz. To jest jego. I czwartym punktem, bardzo charakterystycznym jest to, że narcyz nie mówi po imieniu. Narcyz nie mówi po imieniu. Narcyz zwraca się bezosobowo. Ostatnio rozmawiałam z bardzo interesującą, słuchajcie, jaka rozmowa była, naprawdę, jak w ogóle historia jak w filmie, znaczy historia tej osoby, jak w filmie. A to była kobieta, jest, ona już jest teraz po 60, żyje w Stanach i ona zaczęła mi opowiadać w ogóle właśnie o tym, że jakby na początku odebrano jej imię. Na początku jej odebrano imię. I kiedy jej odebrano to imię, to w ogóle do niej nie mówił po imieniu. Imienia nie używał nigdy. I było tak, że jak on siedział tam w jednym pokoju, ona siedziała w drugim pokoju i słyszała, że on coś mówi. Najpierw myślała, że on po prostu rozmawia przez telefon, a później się okazało, że mówi do niej. Ale wiecie, nie zawołał, bo jak zawołasz po imieniu, my wszyscy reagujemy na imię. To imię to jesteś ty. Dlaczego uczy się menadżerów, żeby tak bardzo, uczy się, jak zapamiętywać imię. Również były badania przeprowadzone, że dzieci w szkołach, w których nauczyciel zna wszystkie imiona, czują się dużo bezpieczniej, czują się takie widziane, lepiej się uczą. Carnegie i techniki sprzedaży również zawsze podkreślał, że człowieka należy nazywać jego imieniem, dlatego że wtedy ten człowiek czuje się po prostu widziany, czuje się, że zwracasz się do niego. Nie tylko do klienta, ale zwracasz się do niego. No i kiedy odejmują ci, ujmują, zabierają ci to imię, no to po prostu ciebie nie ma. Czasami tak jak dziecko mówi do ciebie, tak jak się nadaje jakieś tam imię zabawkom, nie? Tam kotek, myszka, rybka i tak dalej. Oczywiście, że wiecie, jak już ludzie są ze sobą 1000 tam lat, to mówią do siebie jakimiś myszkami, kotkami, nie?
Bart też mówi do mnie kotek, ja do niego mówię kochanie, bo on ma znowu coś takiego, że jak ja mu powiem po imieniu, to jemu się wydaje, że coś jest nie tak. On ma chyba coś ze szkoły. Jak nie wiem, tam 40 lat temu coś mu w szkole może było i on jakoś tak... Bart to już jest, to już coś przeskrobał, nie? No ale to już to jest u ludzi, którzy są ze sobą długo. Ja jeszcze pamiętam, moi rodzice też mówili stary i stara, nie? To jest coś innego. Może być też tak, że człowiek ma jakieś właśnie takie nieprzyjemności, coś mu jest, że to imię mu coś przypomina. No i unika tego imienia. No ale to też jest takie coś do przepracowania, prawda? No bo tu twoja ukochana osoba, a tobie się imię nie podoba. Są wyjątki, od wszystkiego są jakieś wyjątki, ale generalnie osoba, która nie nazywa cię po imieniu, mówi do ciebie bardzo bezosobowo, to jest dziwne. No i ona właśnie tak zawsze najpierw myślała, że on rozmawiał przez telefon, a później się okazało, że on po prostu do niej mamrocze. Ale nigdy jej nie zawołał. No zobaczcie, że jak jest jakaś rozmowa, jesteśmy gdzieś w jakiejś dużej sali i jest ten taki, wszyscy rozmawiają i ty w pewnym momencie już taki nie zwracasz uwagę na tę rozmowę, ale jak gdzieś tam daleko, daleko usłyszysz swoje imię, od razu zwracasz na to uwagę. Jest coś takiego. No a tutaj właśnie tego imienia jej pozbawiono. A w ogóle dlaczego mówię, że to taka historia filmowa? Słuchajcie, to w ogóle kobieta pojechała do Stanów, kiedy w latach 2000, na początku, rok 2000. I ona miała wtedy 40 lat, jak pojechała do Stanów. No, czyli tak, wiecie, no, ona pojechała bez języka, no oczywiście się już wspaniale nauczyła tego języka, ale no to jest takie wyzwanie, prawda? Bez języka, no już człowiek dorosły, no ale pojechała. I słuchajcie, tam ona, to był taki już okres, gdzie były czaty. No ja w 2000 roku też jeszcze chyba nie wiedziałam, że są czaty jakieś, a może już nie pamiętam, kiedy miałam komputer pierwszy. No ale ona właśnie i jakoś zagadała z inną jakąś dziewczyną, która była, ona była w Nowym Jorku, a ta dziewczyna była w Los Angeles, no coś takiego. I ona do niej mówi, nieznajoma, i ona do niej mówi, że ty słuchaj, a to jest twoje zdjęcie.
I ona mówi, no tak, no moje, ten awatar. Ona mówi, słuchaj, no to przyjeżdżaj do nas, będziesz tańczyła w klubie. A ona mówi, że jak to w klubie? Ja mam 40 lat. A ta dziewczyna mówi, nie no, ale słuchaj, no zdjęcie twoje, no moje, przyjeżdżaj. I ona po prostu wsiadła w samolot i przyleciała. Rozumiecie? No i zaczęła tańczyć w tym klubie. No i tam właśnie poznała również swojego narcyza. Powiedziała, że zwróciła na niego uwagę, dlatego że właśnie ta wielkościowość, ona bardzo zwraca uwagę. To był człowiek, jak wszyscy byli, ona tak jeszcze to opisywała, że wszyscy byli tak zwróceni do tych dziewczyn, do tej sceny, to on był taki właśnie wyprostowany, siedział jak na tronie i miał taki zegarek, wielki taki, wiecie. I jak te światła mrygały, to właśnie ten zegarek mu połyskiwał. No i ona powiedziała, że no właśnie on ją tak tą, no zbajerował ją, no co tu będę dużo <laughs> mówić, no zbajerował ją. Ona po prostu to opisała w ten sposób, że to był jej ostatni taniec, ona szła do domu, no ale ona była tak pod wrażeniem tego, jak on siedział, jak on wyglądał, no że to tak naprawdę taki król po prostu siedział, nie? I że nogi jej same do niego skręciły, oni porozmawiali, ona dla niego zatańczyła i później ona się przeprowadzała, tydzień jej nie było w tym klubie. Tydzień jej nie było w tym klubie, później ją tam w ogóle zwolnili, dlatego że ja nie wiem, ona tydzień chyba, ona się przeprowadzała tak, żeby mieszkać blisko. I ona chyba nie dała znać, że jej nie będzie. No to ją zwolnili, wiadomo. No tak się nie robi. No ale później jakoś ubłagała, żeby ją z powrotem do tego klubu zatrudnili. No, szef się zgodził. Okazało się, że ten narcyz jej, ten Bóg taki z tym zegarkiem, on na nią tam codziennie przychodził. No i tak zaczęli się spotykać, pospotykali się kilka dni i bardzo szybko ona się do niego przeprowadziła. I wiecie co? No i później to już się, wiecie, później to już była od tej idealizacji, później to szybko przeszło w dewaluację, takie, wiecie, no, wyciskanie soków, że on był kimś, ona była nikim, on powiedział, żeby nie pracowała w tym klubie, co jest logiczne. Ona, całe szczęście, że ona po prostu zawsze pracowała i zawsze miała jakby swoje dochody. Nie była zależna od niego finansowo, no bo to już w ogóle by było. No, w każdym razie tam dużo przeżyła z tym człowiekiem, dużo przeżyła. Natomiast taki jest morał, nie? Taka w ogóle historia jak jakiegoś filmu, ale taki jest morał. W pokoju, wynajmowała pokój. No, chciała bliskości, chciała tego domu normalnego i dlatego Nie poczekała, żeby zobaczyć, kto to jest, tylko zaryzykowała. No facet jej się podobał, na pewno bardzo jej się podobał, ale właśnie nie poczekała, żeby zobaczyć, poznać, tylko od razu przeprowadziła się do niego i od razu się pobrali. I taki jest tego morał, żeby nie czekać, że będzie dobrze, jak ty kogoś znajdziesz, tylko żeby już ci było dobrze przed tym, jak wejdziesz w jakikolwiek związek. Dlatego, że życie to nie jest tylko związek. Życie to są bardzo różne pola. To jest i praca, to jesteś ty jako przyjaciółka, to jest twoje hobby, to jesteś ty jako córka. To można sobie wyliczać i wyliczać i wyliczać. To samo się tyczy mężczyzn. No ja mówię i do jednych, i do drugich. Rozumiecie, o co chodzi? Także to taka historia właśnie, byłam pod dużym wrażeniem, że tak zaryzykowała. Widzicie, i też taka była, ona sama mówi, że była bardzo łatwowierna. No bo ja bym na przykład tak się nie odważyła pojechać. A ona właśnie była, nawet mówiła, że to się w tym przejawiało, że jak spała, jeszcze jak w Nowym Jorku mieszkała, mieszkała w złej dzielnicy, nie mieszkała wysoko, to spała po prostu na oścież były pootwierane wszystkie okna. No to się nauczyła. No i tak, kochani. Czyli co, o czym mówiliśmy? Powiedzieliśmy właśnie o tym, że nie nazywa po imieniu, nazywa właśnie jak lalki, ewentualnie jakieś tam kotki, pieski <clears throat> i tak dalej. W ogóle cały czas coś mówi. W ogóle cały czas coś mówi. Natomiast rozmowy są bardzo płytkie. Rozmowy są o niczym. Tam nie ma takiego czegoś, że te rozmowy są takie głębokie, że ta relacja jest głęboka. To jest wszystko powierzchowne, powierzchowne, powierzchowne. Najczęściej to są takie rozmowy o jakimś bycie, ewentualnie jakieś złe wiadomości, katastrofy. Jak prosisz, żeby przestał, to i tak zapomni, no bo przecież niemowlę nie pamięta, no to ten też zapomni, jak o coś prosisz. Także te właśnie cały czas coś mówi, cały czas ta uwaga jest skupiona na tym naszym narcyzie. Następnie, to już siódmy jest punkt. Punkt siódmy jest taki, że nie obroni cię, a wręcz przeciwnie, kiedy jest jakaś dyskusja, kiedy na przykład ktoś ci coś zarzuca, to nie obroni cię, a nawet przyłącza się do tej strony, która cię atakuje. A jak dziecko, niemowlę, które tam się jeszcze ja nie wykształciło, dlatego że jest symbioza z matką i jeszcze tej fazy właśnie indywidualizacji, czyli takiego wyodrębnienia własnego ja nie było, no to czego ty oczekujesz od takiej osoby? Że cię będzie broniła? Nie. Przyłączy się do silniejszego. No tak, moi kochani, przyłączy się do silniejszego. Dalej jest coś takiego, że ten człowiek nie jest zadowolony nigdy. Chce poczucia komfortu, tak jak tak, ma być sucho, ma być najedzony, czy też takie poczucie komfortu, ale nigdy taka szczera właśnie radość. I to właśnie też z tą panią, jak rozmawiałam, to ona mówiła, że Rita, jak z Ritą rozmawiałam, to Rita właśnie mówiła, że tam nawet jak jechali na jakiś, nie wiem, jakiś tam na rejs jakiś takim wielkim takim statkiem, no piękna sprawa, no człowiek by się cieszył inny, to nie. Chciał jechać na wakacje, ale nie, nie będzie się cieszył. Tam cały czas coś było nie tak. Cały czas właśnie taka, wiecie, taka mina, jakby coś brzydko pachniało pod nosem <clears throat> człowiekowi. Czyli no, jest ten komfort taki potrzebny. Nigdy nie jest z ciebie dumny, bo rywalizuje, nawet z partnerem rywalizuje, ale ty musisz być dumna z niego, no bo przecież jesteś dumna ze swojego dziecka, tak czy nie? Musisz być dumna, albo musisz być dumny z dziecka. Cały czas jest uwaga skierowana na narcyza. Nawet jak jesteś w pracy, to się zastanawiasz, co zaraz będzie w domu. Oglądasz filmiki, czytasz, dowiadujesz się i to też najczęściej nie tak, żeby wzbogacać siebie, tylko tak, żeby tłumaczyć zachowanie. Nie? Czyli też tak jak właśnie tam, no i tak też jest, tak, że no idziesz do pracy, jak masz takie większe już dziecko, no to tak możesz, no dobra, jest w przedszkolu, jest w szkole i sobie jest, tak? A o takim maluchu, no cały czas o nim myślisz. Nie przestaniesz. I dlatego też ostatni punkt. No ciężko jest się wyrwać z takiej relacji, no bo wy jesteście jednym. Tak jak właśnie matka z tym bobasem małym, no to jest kompletna fuzja.
On właśnie do tego narcyz dąży, żeby się z tym swoim partnerem czy partnerką, żeby się totalnie zlać. Dlatego, że wtedy patrzy się na świat twoimi oczami. Ty podziwiasz, ty kochasz, ty, tak jak Kernberg powiedział, że narcyz pragnie tej bezwarunkowej miłości, bezwarunkowej akceptacji. Tak, żeby wypełnić te wszystkie luki w sobie, żeby spojrzeć się na siebie twoimi oczami. Oczami tam, gdzie jest zachwyt, ten matczyny zachwyt. Ja cię po prostu kocham takim, jakim jesteś. I dlatego narcyz tak próbuje, tak? A jak się zachowasz, jak cię tutaj uderzę? A jak się zachowasz, jak cię tutaj uszczypnę? I za każdym razem musisz mówić, że tak, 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 kochanie, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. I taki typowy przemocowiec, no to jest łatwiej odejść, dlatego że tam po prostu cały czas cię ktoś, nie wiem, tam bije, źle traktuje, a tutaj przecież nie jest tak. Tutaj bardzo często nawet ty wiesz, jak jest w tej relacji, a ludzie jakby z boku no, mówią, no ale jak to, no taki miły pan, taki miły mężczyzna, no, czy taka kobieta, no taka pani domu, jak taka pani domu i co, to jest agresor? No nie, niemożliwe. Tak jest, a poza tym nie zawsze jest źle. Przecież takie, to jest, te relacje są cykliczne. Tam zaraz będzie miesiąc miodowy, tam będzie fantastycznie, a po tym miesiącu miodowym znowu będzie w ogóle, jak cudawianki będą, tak? Będzie wyciskanie ostatnich soków życiowych, skakanie po kościach martwych. No tak, tak jest. I ty po prostu jedyne, co robisz, to w myślach sobie tłumaczysz tą nielogiczność. Próbujesz wytłumaczyć, próbujesz nadać sens temu w ogóle, co się wokół ciebie dzieje. No tyle. Jeżeli macie coś jeszcze do dodania, dlatego że takich zachowań jest na pewno jeszcze więcej, prawda? No bo wszyscy są, wiecie, no jakby no jesteśmy inni, tak? Wszyscy mają jakieś inne sytuacje. Piszcie koniecznie, dlatego że to nas bardzo wzbogaca. Ludzie czytają, ludzie reagują i ludzie mają takie poczucie, że no nie jestem sama. I to poczucie, że nie jestem sama, ono bardzo dużo daje. Że to nie jest tak, że to się tylko dzieje u mnie i to jest w ogóle jakby wytwór mojej wyobraźni, bo tak czasami jak jakiś gaslighter nas tam obrabia, to właśnie mówi, że tobie się to wydaje. Aby się nic nie wydaje. Inni też mają właśnie takie przeżycia i to bardzo dużo może pomóc drugiej osobie.
Dlatego, że jest tak, kochani, że to, kim się otaczamy, ma bardzo duże znaczenie i naprawdę potrafi nam pomóc w życiu albo potrafi nam bardzo, ale to bardzo przeszkodzić i kompletnie zmienić tor życia. Ja Was całuję, pozdrawiam, piszcie koniecznie komentarze, piszcie o własnych przeżyciach, ściskam i no jeszcze raz cieplutko pozdrawiam. Pa, pa.